Jeśli śledzicie temat Call of Duty Modern Warfare 2, to wiecie, że wczoraj pojawił się nowy trailer zapowiadający produkcję. Ale jeśli śledzicie tytuł jeszcze lepiej, to wiecie, że dzisiaj ma miejsce Summer Game Fest, na którym zostanie przedstawiony nam pierwszy gameplay. Oprócz tego spojrzymy na wiele innych gier, które przyszykowali dla nas twórcy. A mówię w liczbie mnogiej, bo równo o godzinie 19:30 startujemy na LootBox ze streamem z tego właśnie pokazu. Dlatego jeśli nie chcecie, aby was zabrakło, to zostawcie w tym momencie suba i przygotujcie popcorn, pizzę lub inne jedzenie. Widzimy się.
Po najlepsze ceny gier gorąco zapraszam na Eneba.com. A jak użyjecie kodu LOOTBOX, wydacie jeszcze mniej kasy. Wszystkie potrzebne linki znajdziecie w opisie.
Wracając do tematu Koda, to gracze długo czekali na jakieś pierwsze materiały o produkcji. Rzecz jasna, jakieś rzeczy się pojawiały, lecz nie tego właśnie chcieli fani. Dlatego wczoraj o godzinie 19 na kanał Call of Duty zagościło takie cudo. Całość prezentuje się bardzo ładnie, a najlepsze jest to, że wszystkie sceny powstały na silniku gry. Ukazuje nam to, jak będzie prezentować się najnowsza pozycja studia, czyli jedna wielka miazga. Ogólnie to w trailerze możemy zobaczyć wiele jak na 2 minuty. Efektowne nocne walki, sceny na morzu oraz soundtrack. No po prostu coś pięknego. Jeśli chcecie oczywiście obejrzeć sobie sami całość, no to link umieszczam wam w opisie. A uwierzcie mi, warto na spokojnie obczaić. Jeśli jesteśmy jeszcze w temacie strzelanek, to oczywiście należy poruszyć wątek Battlefielda 2042. Rywal Koda nie pozostaje dłużny i również zaczyna działać. Produkcja na rynku stoi już długo i przeżywa swoje złe i gorsze chwile, ale to nie powstrzymuje DICE przed dalszymi ruchami. Dlatego Battlefield 2042 nareszcie doczekał się pierwszego sezonu. W sensie nie było to jakimś dużym zaskoczeniem, bo już wcześniej na Twitterze zostaliśmy o całym zajściu poinformowani, a dowiedzieliśmy się o nowościach, jakie szykują dla nas twórcy. No ale jako że dostaliśmy oficjalne info, to możemy pogadać, co będziemy mogli zdobyć. A najbardziej rzuca się w oczy polski akcent, dokładnie mówiąc otrzymamy nową postać, która jest polską operatorką, a nazywa się Ewelina Lis. Jak możemy się doczytać, bohaterka wyposażona jest w specjalną wyrzutnię zdalnie sterowanych rakiet. Pozwoli ona graczom łatwiej wyrównać szanse w powietrznych bitwach. Do tego DICE przedstawiło zupełnie nową umiejętność łowca pojazdów. Gracz sterujący Eweliną może wykryć wrogie pojazdy. Jeśli chodzi o nazwę nowego sezonu, to zwie się on Godzina Zero, a wraz z nim przyszła nowa mapa oczywiście. Tym razem trafiamy do Kanady w rejony Gór Skalistych. Na kanał Battlefielda wleciał materiał, w którym to możecie bliżej przyjrzeć się sezonowi pierwszemu. Jakby nie patrzeć, to wygląda to bardzo dobrze, ale czy ostatecznie też tak będzie? No, przekonamy się niebawem, bo dokładnie 9 czerwca Czyli dzisiaj. Dodatkowo otrzymaliśmy nowe wyposażenie w postaci nowych broni, ale jeśli jednak co nieco chcecie wydać w gierce, to do dyspozycji też jest oczywiście Battle Pass. I w sumie tutaj taki standardzik. Jest maksymalnie 100 poziomów, lecz pierwsze 30 są darmowe, a później oczywiście trzeba zapłacić. Od razu uprzedzę, że po zapłaceniu nie dostajemy jakichś limitowanych broni, no bo musicie przyznać, że to byłby już strzał w kolano. Nie tylko dla DICE, ale dla samego Battlefielda 2042. W zamian otrzymujemy specjalne zawieszki do broni, nowe skórki i tak dalej. Nie jest to jednak ostatnia informacja o produkcji DICE, gdyż doszły nas plotki, które mówią o tym, że Battlefield 2042 schodzi na dalszy plan. Jak podaje Jeff Grubb, z każdym dniem liczba osób, która zajmuje się tytułem, maleje, lecz dlaczego tak się dzieje? Ano dlatego, że większość ekipy zaczyna zajmować się kolejną odsłoną serii. Podczas programu Grubb Snacks dziennikarz potwierdził, że Electronic Arts planuje zapewnić jedynie zapowiedziane wcześniej ograniczone wsparcie dla Battlefielda 2042. Dodał, że otrzymamy 4 sezony, a to wszystko w ciągu najbliższego roku. Nad grą zasadniczo czuwa szkieletowa załoga, by zapewnić jej szczątkowe wsparcie. Sprowadza się to do tego, że ta garstka ludzi pracuje nad dodatkowymi sezonami, którymi były sprzedawane droższe wersje tytułu, by spełnić złożone obietnice. Wychodzi więc na to, że dziennikarz swego rodzaju ogłosił, że DICE pracuje nad Battlefieldem 7. Nie otrzymamy jej jednak zbyt prędko, bo jak podaje informacja, znajduje się na etapie preprodukcji. Dlatego jeśli chcecie wiedzieć wszystko o jej poczynaniach, to strzelcie suba i łapkę w górę. Nie przegapicie wtedy żadnego materiału o tej gierce i o wielu innych produkcjach, o których będziemy sobie mówić w materiałach. Dlatego działaj. Zapewne mamy tutaj wielu fanów gry Minecraft, ba, sam na niej się wychowałem i ciągle czekam na nową zawartość. Jest to gierka bardzo bliska mojemu sercu i cieszę się, że coś jest na rzeczy z jej spin-offem. Chodzi dokładnie o to, że Jeff Gerstmann, czyli ceniony dziennikarz, podczas swojego programu Video Gaming Done Right powiedział ciekawe informacje dotyczące gry od Mojangu. Według niego ekipa odpowiedzialna za Minecraft Dungeons pracuje obecnie nad kolejnym spin-offem Minecrafta. Ciekawy jednak jest fakt, nad czym pracują, bo tego możecie się raczej nie spodziewać. Mianowicie produkcja będzie strategią. Wspomina, że gracze będą kontrolować przypominającą postać Steve'a. Ponadto owa strategia zaoferuje widok z trzeciej osoby i naszymi przeciwnikami będą pigliny. Nie wiem, czy to zostanie ogłoszone na prezentacji Microsoftu. Wydaje się, że to strategia czasu rzeczywistego. Kontrolujesz tam Steve'a i zarządzasz jednostkami z perspektywy trzeciej osoby. Będą tam pigliny, jest fabuła i duża liczba cutscenek. Dziennikarz powiedział nawet, kiedy możemy spodziewać się informacji na temat projektu, a przypuszcza on, że dowiemy się czegoś na nadchodzącym Xbox and Bethesda Games Showcase. Czy to prawda? No co, dowiemy się w niedzielę. Produkcja The Cycle Frontier pojawiła się wczoraj na Steamie i Epic Games Store. W gierce chodzi o to, że przylatujemy na opuszczoną planetę Fortuna 3, gdzie zbieramy różnego rodzaju materiały i walczymy z przeciwnikami. The Cycle Frontier jest pełną napięcia i zagrożeń bezpłatną strzelanką PvPvE o wysokich stawkach. Poszukuj zasobów i bogactw na opuszczonym obcym świecie zamieszkałym przez potwory i ich ambitnych prospektorów. Fajne jest to, że gierka jest w pełni darmowa i polecam sobie po prostu obczaić.
Produkcja The Callisto Protocol ciągle się rozwija i uwaga, udostępniono informacje o edycji specjalnej produkcji oraz o przepustce sezonowej. Wszystkiego dowiemy się dzięki oficjalnej stronie. Zamówienia przedpremierowe można niestety na razie składać na konsole nowej i starej generacji. Możemy jednak spodziewać się, że wersje na pozostałe platformy sprzętowe będą takie same. Za gierkę w edycji Day One otrzymujemy pełną wersję gry, dodatkową skórkę dla bohatera, dwie dodatkowe skórki dla broni, Contraband Pack, a całość kosztuje $60 na PlayStation 4, a 70 dla PS5. Digital Deluxe Edition zawiera oczywiście to samo co Day One Edition, lecz tutaj dostajemy przepustkę sezonową, możliwość zagrania w fabularny dodatek na 48 godzin przed oficjalną premierą, a cena wynosi $80 na PS4 oraz $90 na PS5. W Collector's Edition jest podobnie, lecz tutaj dostajemy także statuetkę Jacoba, Steelbook, zerowy numer komiksu The Callisto Protocol oraz dwie przypinki, lecz cena w tym wypadku nie jest na razie znana. Pod koniec warto powiedzieć jeszcze co nieco o nadchodzących grach spod stajni Sony, a raczej grze i serialu, bo tak, trzeba powiedzieć co nieco o Horizon 2047. I od tego sobie właśnie zaczniemy. Jakiś czas temu w materiale mówiliśmy wam o tym, że oprócz ekranizacji God of War'a, Sony planuje wydać także coś z serii Horizon. Według przecieku to właśnie Netflix miał zająć się tym dziełem, ale ostatecznie nie podano nam, kto za nim stoi, ale dowiedzieliśmy się innej ciekawej informacji. Mianowicie, zaraz po ujawnieniu prac nad serialem, w sieci dużo osób zaczęło interesować się tym, jak twórcy poradzą sobie z zaprezentowaniem wielu maszyn występujących w grach. W końcu w tytułach opowiadających historię Aloy występowała ich masa. Niektóre były duże, niektóre małe i każdy z nich był inny. Dlatego CGI nie podołałoby raczej w takim przypadku. Spekulowało się na temat animacji, ale to również odpada, bo Sony ma lepszy plan. Jeff Grubb twierdzi, że serial został zatytułowany Horizon 2047, co od razu sugeruje nam, kiedy dzieje się akcja. Opowieść ma być umiejscowiona przed wydarzeniami z gry, dzięki czemu widzowie zobaczą okres rozkwitu ludzkości tuż przed upadkiem. Trzeba tutaj pogratulować twórcom, bo dzięki takiemu pomysłowi nie pojawi się dużo maszyn. Temat na pewno będę śledził, tak jak śledzę temat z God of War'em Ragnarok. Data premiery to ciągle zagadka. Mamy jednak zagwarantowane, że produkcja wyjdzie jeszcze w 2022 roku, więc jakby nie patrzeć, to coraz bliżej do premiery. Pewien użytkownik Akaja 11 odkrył, kiedy dokładnie produkcja od Santa Monica miałaby swoją premierę, a najlepsze jest to, że pomógł mu w tym oficjalny sklep PlayStation. Chodzi o to, że nowego GoWa można dodać do listy życzeń, a w PlayStation Store działa to tak, że tytuły układają się według kolejności dat premier. Niby taka wielka firma, a tego nie przemyślała, że gracz umieści Tunic z premierą wyznaczoną na 27 września oraz Forspoken, który ma ukazać się 11 października. Produkcja Sony znalazła się między tymi dwoma tytułami, co sugeruje, że premiery możemy oczekiwać 30 września lub 7 października. Na odpowiedź Sony zbyt długo nie czekaliśmy Albowiem jak pisze Twitter PlayStation Game Size, God of War Ragnarok, data premiery zmieniona z 30 września na 31 grudnia. Placeholder, kwartał czwarty. Czy oznacza to, że gracze byli blisko i odkryli sekret debiutu? Czy Sony starało się ukryć ślady? Dlaczego więc nie ogłosili daty premiery? Myślę, że to byłby lepszy ruch, ale najważniejsze pytanie, czy zostawiłeś już lajka pod filmem?